Cześć, dojechaliśmy do Polski, jak widzicie, i w tym filmie przedstawimy Wam naszą trasę ze słonecznej Chorwacji do naszej pięknej, mroźnej Polski przez Węgry i Słowację. Zobaczcie, jak wyglądała nasza trasa.
Wyjechaliśmy z Ploče, z południowej Dalmacji. Kierowaliśmy się w kierunku Zagrzebia, gdzie spaliśmy. Następnie przejechaliśmy przez Budapeszt, Koszyce i w Polsce w kierunku Rzeszowa. Trasę Ploče-Zagrzeb odbyliśmy na autostradzie. Tak jak widzicie na filmie, na początku musicie pobrać bilecik i następnie przy wyjeździe płacicie na podstawie tego biletu. Za autostradę zapłaciliśmy 231 kun. Na autostradzie zaczął padać delikatny śnieg. Mimo że w Ploče temperatura była dodatnia, około 5-7 stopni na plusie, to na autostradzie ta temperatura już się obniżyła i wiał naprawdę silny wiatr. Kilka dni przed naszym wyjazdem Chorwacja otworzyła województwa, więc mogliśmy swobodnie przejechać przez całą Chorwację i nie zostaliśmy zatrzymani przez policję. Sveti Rok jest drugim najdłuższym tunelem w Chorwacji. Często zdarza się tak, że po jednej stronie jest na przykład śnieg bądź temperatura zimniejsza, a po drugiej stronie jest już o wiele cieplej. Podróż z Ploče do Zagrzebia zajęła nam około 5,5 godziny, oczywiście wliczając w to przystanki i podróż przez Zagrzeb. Na drugi dzień ruszyliśmy z Zagrzebia. Na węgierskiej granicy zostaliśmy zapytani, gdzie jedziemy i poinformowaliśmy, że jedziemy tranzytem do Polski. Zostaliśmy bezproblemowo wpuszczeni, ale zostaliśmy poinformowani, że musimy jechać tylko wyznaczonymi trasami. Jedna z tras wyznaczona dla tranzytu przebiega koło Budapesztu. A po Budapeszcie kierowaliśmy się na Miszkolc.
W Słowacji kierowaliśmy się na Koszyce i Preszow. Słowackie obostrzenia związane z koronawirusem mówią, że możemy wjechać do Słowacji, ale musimy opuścić Słowację w ciągu 8 godzin. Polskie obostrzenia mówią, że można wjechać do Polski prywatnym środkiem transportu bez potrzeby kwarantanny bądź posiadania negatywnego testu na koronawirusa. I tak się stało. Bez problemu wjechaliśmy do Polski od strony Słowacji. Przejechaliśmy lokalnymi drogami przez Podkarpacie, podziwiając zaśnieżone góry i była to całkiem przyjemna część podróży. Mamy nadzieję, że pomogliśmy Wam z informacjami na temat przekraczania granic w dobie pandemii koronawirusa i na temat trasy Chorwacja-Polska. Jeżeli macie więcej pytań na ten temat, śmiało piszcie w komentarzach, na pewno odpowiemy.
Jak widzicie, nasza trasa przebiegła bezproblemowo, jak na to, że podróżowaliśmy w czasach największej zimy w Polsce i generalnie w Europie i jeszcze w dobie pandemii koronawirusa. Zasubskrybujcie nasz kanał, ponieważ za tydzień dodamy kolejny film na temat podróży. Tym razem będziemy wracać z Polski do Chorwacji przez Czechy, Austrię i Słowenię. Do zobaczenia!